Kurwa, jeszcze po piasku parę
No to nie mam, ja będę miał dłuższe
Ta zapierdalaj.
Powiem, że się w piasku zbierałem.
Wszędzie mam pralkę w domu.
Ale
A nie, ty kurwa nie do jakiej kurwa tarko pierze.
Albo
Pralkę przedwojenną pewnie masz.
I spodnie z dupy spadają.
No czołgaj się, nie?
I tak, i tak tam masz chrabąszcze, to co tobie to będzie?
Dupę się 5 kul w dupie. Dawaj, dawaj.
To już by cię kurwa dawno ujebali jak kaczkę.
No.
<laughs> Pershing się zmęczył. Zmęczył się Pershing biedny.
No, Pershing połowa.
Ej, później patrzy na... Ej, Rafał, później patrz na siesiak jakiś placek.
No.
No dawaj. Później patrz na siesiak jakiś placek.
Kurwa, wszystko mnie boli.
Ja pierdolę.
Nie mogę patrzeć.
Ej kurwa, jakbyś widział, jak ty na drzewie siedział i <laughs> to jeszcze bardziej śmieszne było.
Tutaj chociaż Pershinga nikt nie widzi, bo nie wystaje.
Widzisz, Pershing, jak to wełże mają ciężko. <laughs> Oni jeszcze po drzewie chodzą.
Wiesz, co cię to uczy, żebyś nie pił, bo tak będziesz wracał od samego Narola do domu.
Spodnie by całe zdarł.
No, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Już dupę masz za bramką.
Jeszcze nogi!
Jest.
Dobra.